Witajcie. Jak widać, mam bardzo nieładną gałkę zmiany biegów i zaopatrzyłem się, można powiedzieć, tu w kompletny zestaw. Czyli wymienimy wszystko, mieszki, tu tą osłonę gałki górnej, mieszek do ręcznego, a ten jest do ręcznego, a ten jest mieszek tu do zmiany biegów. Także będę chciał Wam zaprezentować. Tu jeszcze mamy taki dekielek, który po prostu wyleciał, jak tylko ta oto linka tu była zerwana. Czyli to odkładamy sobie na razie. Tu jest jeszcze dodatkowo taki problem, że tu mamy ruchomą tą gałkę. No nie za bardzo mi się to podoba, dlatego też będziemy próbować rozwiązać ten problem za pomocą takich dwóch oto adapterów. Te adaptery, jeden jest taki 6 zł, a ten musiałem kupić z taką dodatkową oto gałką, która niby też pasuje do renówki, ale jest badziewna. Znaczy no nie badziewna, zależy kto co lubi. Chodzi o wykonanie. Plastik nie ma też już tej skórkowej otuliny. No więc zaczynamy. Bo oczywiście jak robić to wszystko po kolei. Więc hamulec ręczny, zasada podobna. Tu sobie ściągamy, wyciągamy. Też będziemy musieli te wszystkie tutaj spinki podczepiać i założyć nowy mieszek. Także biorę się za odginanie. Dobra, ogarnąłem to poza kamerą, bo niestety te zszywki są dosyć grube, bardzo ciężko było je wyciągnąć. Dodatkowo tu sobie nawierciłem jeszcze dodatkowe otwory. Tu też miałem pękniętą, poprawiłem trochę lutownicą, przygrzałem. Dodatkowo dałem tu taką wzmacniającą jedną zszywkę. Także ja tu już sobie przygotowałem parę zszywek oderwanych. Będę używał teraz tych zszywek od zszywacza meblowego, od tego takera. I zakładamy. Na co tu zwrócić uwagę? To jest góra, przypomnę może. I teraz mamy tak, zapięcie mamy i mamy tu takie wycięcie wgłębne, czyli to wycięcie takie musi pójść na ten element tu zewnętrzny od fotela pasażera. Więc tu mamy też jeden szew od dołu, ten krótszy taki do zapięcia i drugi od góry. Więc może zacznę sobie od tego dolnego szwu. Założę, I powiedzmy mniej więcej tak na środku sobie zrobiłem otworek, więc ja teraz tutaj też wprowadzę sobie zszywkę. Włożę i tak trzeba będzie wszystkie po kolei pozakładać, pozapinać. Niestety jeszcze o mała przygoda z nożem. Czasem się zdarzy, a najlepsza taśma izolacyjna zamiast opatrunka. No i dobrze, zaginamy jeden, zaginamy drugi i tak wszystkie te pozostałe. Ok, więc mamy tu już wszystko zrobione. Najgorzej było w tym fragmencie, gdzie ja jeszcze sobie wziąłem i dowiercałem otworki, żeby łatwiej było je przełożyć. Też poprawiłem zamiast tych dwóch przewodów, otworków tu, zrobiłem jeden centralny trochę z boku, żeby on tam nie za bardzo ingerował nam w ten mieszek od tej strony. No i co? No i zostaje nam tylko założyć. Odpinamy, podnosimy tutaj schowek. W odpowiednie miejsca musimy tam wcelować. No już muszę sobie podświecić, bo niby widno jest, ale tu jeszcze ciemno. Niestety. O, chyba wszystkie już zaskoczyły, bo tu powinny być zatrzaski, tu z tyłu, z drugiej strony. No i teraz cofamy sobie lewarek, zapinamy. O, nacisnąłem zamykanie. Nie chce mi się tu zatrzasnąć.
Odwróciłem sobie. Na razie jeszcze mamy na tyle. A coż on? O, zaskoczył. W tym miejscu. Zatrzaśnięty. Teraz musimy jeszcze o, ten mieszek wcisnąć tam do środka, tak żeby nam ładnie tu się ułożył. O, i on tu już jest. Jak widzicie, jest wprowadzony. No więc mamy wymienione mieszki, mamy jeden mieszek, drugi, gałkę zmiany biegów też mamy nową. Także to by było na tyle w tym filmie. Oczywiście standardowo zapraszam do oglądania innych filmów, subskrybowania, lajkowania, komentowania. Tam jak znajdę czasem chwilę, to przeglądam te komentarze, też staram się odpowiadać na razie na tyle, ile mi czas pozwala. Także to by było w sumie na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się. Cześć.